Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wracam po długiej przerwie, jeśli chodzi o recenzję, tym razem z zegarkiem. Jest to Huawei Watch GT, który służy mi już ponad rok. No długo się wstrzymywałem z recenzją, jakoś nie miałem ostatnio weny, żeby kręcić coś tam, gameplay i tak dalej, ale recenzje były na boku, chociaż tak naprawdę zbierałem się, zbierałem i w końcu w sumie teraz mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ta recenzja jest jak najbardziej rzetelna, bo po roku użytkowania dzień w dzień, ćwiczenia z tym zegarkiem, pływania z tym zegarkiem, upadania z tym zegarkiem, wiem o nim dosłownie wszystko i mogę Wam z czystym sumieniem też powiedzieć, że wygląda tak samo jak w dniu zakupu. Tak generalnie nie ma żadnej ryski, nie został zalany, nie ma żadnych przebarwień na ekranie, więc no to jest naprawdę fajne. Cenowo zszedł nawet w dół, bo premierowo zaczęło się od 1000 zł, później było 700, jak ja kupowałem, a aktualnie jest chyba na X-komie za około 500 zł. No więc jak za 500 zł za taki zegarek, no to jak najbardziej jest to dobra cena. Pytanie, dlaczego ja kupiłem ten zegarek? Po pierwsze, ma wymienne paski, co mi zależało bardzo, żeby do każdej sytuacji móc się dopasować. No, przyznam szczerze, że najbardziej się sugerowałem wyglądem zegarka, nie funkcjonalnością, tylko wyglądem, później opinie, a na końcu dopiero tamte funkcje. Więc podobał mi się najbardziej, jeśli chodzi o samą tarczę. Ona ma 1,39 chyba cala, więc jest dosyć duża. Prezentuje się naprawdę fajnie, tak elegancko. Nie tylko, wiecie, takie te niektóre te smartwatche takie kwadratowe czy prostokątne, totalnie to nie jest mój gust, więc przede wszystkim był wygląd. A jak się później okazało, zegarek ma też masę, masę fajnych funkcji, chociaż to nie jest do końca taki typowy smartwatch. Bo ja mam kolegę w pracy, który generalnie lubi takie gadżety nawet w zegarkach, jeśli jest dużo funkcji, jeśli on ma kamerkę, on ma głośniczek i tak dalej. I on czasami chodził z tym swoim zegarkiem i tak mówi, no kochanie, no wieczorem tam ten teges, nie? No i to generalnie moim zdaniem śmiesznie wygląda, jak facet mówi do ręki, że wieczorem ten teges. No wiadomo, obok ma telefon, czemu nie gada przez ten telefon, ale on musi wykorzystać tą funkcję. No moim zdaniem to jest tandeta, to wygląda brzydko, źle, tragicznie, więc no słuchajcie, mi na tym kompletnie nie zależało. Więc miałem to gdzieś. Koledze Heniowi, który kupił zegarek z kamerką i z głośniczkiem. Ten zegarek się oczywiście zepsuł, bo to była najtańsza chińszczyzna. Z AliExpress chyba. No ale nieważne. No, takich rzeczy niestety nie uświadczycie w zegarku Huawei Watch GT. Tutaj macie przede wszystkim miernik wszystkich waszych aktywności sportowych, czyli jeśli idziecie biegać, no to za pomocą trzech satelit, które wspierają dokładność waszej lokalizacji. Na końcu dowiecie się dokładnie, ile przebiegliście, jak przebiegliście, czy jest lepiej niż ostatnio, czy jest gorzej niż ostatnio, ile kalorii spaliliście i jak dowiecie się generalnie, Bardzo wielu rzeczy na temat waszej aktywności. Oczywiście plus są takie duperele typu, że co godzinę wam przypomina, jak siedzicie, że macie wstać, no to każdy tych zegarek już o tym przypomina. Poza tym jest masa funkcji, sobie tutaj od razu przypomnę, jest też rejestr ćwiczeń, oczywiście możecie sobie to wszystko na bieżąco monitorować, jak wam kiedyś szło, status ćwiczeń. No ale jakie sporty wspiera Huawei Watch GT tak oficjalnie? Treningi biegowe, bieganie w terenie, bieganie na bieżni, marsz w terenie, wspinaczka, bieg przełajowy, kolarstwo, rower stacjonarny, pływanie na basenie, basen otwarty. No bo tutaj ważna jest kwestia, że zegarek jest wodoodporny do iluś tam konkretnie, nie wiem, nie pamiętam do ilu metrów, do 5 chyba, sprawdźcie sobie. Ja pływałem z nim i potwierdzam, że jest wodoodporny, przy takim oczywiście amatorskim pływaniu, bez żadnego nurkowania, bo wtedy wam pewnie padnie, tym bardziej nie wchodźcie z tym zegarkiem do słonej wody. Basen otwarty, triatlon, inne, czyli inne możecie sobie dostosować pod swoje jakieś tam konkretne wymagania, czyli jak długo biegacie, czy od razu wam powiem, nie, bym musiał ustawiać, nie. Okej, co ten zegarek jeszcze ma? Wymienne tablice, oczywiście. Nie jest ich tak dużo tak naprawdę. No ten zegarek nie ma jakiegoś systemu operacyjnego, który wspiera tworzenie przez użytkowników tarcz, więc musimy się zadowolić tym, co nam dał Huawei. A trochę tego jest. Są takie eleganckie, są takie sportowe, gdzie jest mniej tego na wyświetlaczu, więcej i tak dalej. No ja aktualnie mam tutaj taką, czekajcie, pokażę wam. O. Cały czas pies nam przeszkadza z tyłu. No, jest godzina. O. Jest godzina, jest ile z hektopaskali, czyli ciśnienie, tętna nie mierzy, bo nie mam założonego. Jak jesteśmy wysoko nad poziomem morza, co też jest fajnym bajerkiem. Ile kroków dzisiaj przeszedłem. Na kolejnej tablicy, no bo te tablice oczywiście sobie przesuwamy. Mamy jaka jest teraz temperatura, mamy Dębiec, pochmurno 6 stopni. W nocy prawdopodobnie będzie 3, czyli nie przymrozek, całkiem fajnie. Tutaj mamy, wróciłem z siłowni niedawno i mam, że 39 minut ćwiczeń dzisiaj, takich fizycznych, kiedy wiecie, no, człowiek się ruszał i coś tam robił. 6000 kroków, no to jest dosyć słaby wynik, no ale cały dzień gniłem w chacie. Największy tętno miałem 177, no tak, no dawałem ostro na tej siłowni, no była bieżnia, był orbitrek i tak dalej. No i to by było tyle, jeśli chodzi o wyświetlanie. Kolejną opcją, moi kochani, no tętno mierzymy, aktywność, sen. Tak, możemy mierzyć nasz poziom snu. Niestety o tym wiem najmniej, szczerze powiedziawszy, gdyż ponieważ zazwyczaj do snu zdejmuję ten zegarek. Na początku jeszcze coś sobie tam sprawdzałem, no ale to mi dużo tak naprawdę nie dawało. Czasami spałem dobrze, mi pokazywało, że spałem źle, że za krótko, że za długo w weekendy, wiecie, po imprezie.
No aczkolwiek, no, jak ktoś się tym interesuje, to myślę, że można się w to pobawić i rzeczywiście jakoś tam sobie pomierzyć, posprawdzać i tak dalej, ale nie. No barometr, no tu mamy dosyć dokładny, szczerze powiedziawszy, bo nawet w samolocie jak leciałem, to sobie sprawdzałem, ile jestem metrów nad poziomem morza i generalnie jak porównałem sobie z takimi statystykami, to rzeczywiście pokazywał w miarę dobrze. Już teraz nie pamiętam, ile to było, ale było w miarę okej. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna opcja to wiadomości, stoper, minutnik, alarm, latarka. No jak włączymy latarkę, to po prostu zegarek nam się tak mocno podświetli białym tłem, co w sumie w najgorszych, trudnych sytuacjach, kiedy zgubimy się w lesie, kiedy już nie będziemy mieli nic innego, nie będzie w telefonie światła, no to możemy się pobawić tym zegarkiem. Albo w nocy idąc do siku, wiecie, no podświetlamy sobie coś tam sobie podświetlamy. Jedziemy znajdź telefon, czyli po prostu jak podłożymy gdzieś telefon, będzie on cały czas połączony Bluetoothem, no to on nam fajnie zacznie pikać, znaczy telefon zacznie pikać, plus ustawienia. W ustawieniach dopasowujemy sobie wyświetlacz, jak mocno ma świecić, aktualizację, no nie przeszkadzać, czyli żeby po prostu zegarek nas nie informował o połączeniach czy SMS-ach. Dobra, kolejna informacja. Ktoś do nas dzwoni, możemy odrzucić, widzimy to na zegarku, bo zaczyna wibrować. Możemy albo odrzucić to połączenie, albo nic więcej nie zrobimy. Widzimy, że ktoś dzwoni, więc musimy wziąć telefon i go odebrać. Nie możemy odebrać go, nie możemy wysłać SMS-a, że nie możemy odebrać. No to jest głupie, no bo te szybkie odpowiedzi by się przydały, przynajmniej takie coś, oddzwonię za chwilę albo coś w tym stylu, bo czasami gdzieś telefon mam, zegarek założony, jeszcze ten Bluetooth współpracuje, no ja nie mogę podejść do telefonu, tak to tyk, kik, i wysłana wiadomość, no niestety nie ma czegoś takiego. Idziemy dalej. Wiadomości. Wiadomości możemy czytać z różnych aplikacji, z Messengera, zwykłe wiadomości SMS, z WhatsAppa, z Instagrama, o lajkach dowiadujemy się, więc no to są takie podstawowe rzeczy, ale również nie możemy niestety odpisać. Ale tak jak sobie wiecie, no gdzieś tam coś pracujemy i widzimy tutaj ktoś napisał wiadomość na Messengerze OK, albo coś bezsensownego, że nie ma sensu w ogóle chwytać za telefon, no to się wtedy przydaje. Tak, jest bardzo sympatyczny ten zegarek, służy mi bardzo dobrze, nie ma żadnej ryski, a mówię, już kilka razy pies mnie gdzieś tam drapał, pies nie przeszkadza, jeszcze chwilę. Gdzieś tam drapnął. Fajną sprawą jest to, że też bateria, tak, no zapomniałem o najważniejszym.
Rzecz, którą sugerowałem się przy zakupie, bateria ma trzymać długo, tak? Minimum 7 dni, czyli ten tydzień zegarek wytrzyma przy takich, no, że raz na 2 dni idziemy pobiegać i włączamy sobie GPS-a, to ok. Jeśli w ogóle nie uprawiamy żadnych sportów, nie włączamy tego GPS-a, no to ten zegarek potrzyma nawet do 10 dni, a może i nawet więcej. No ja tego tak już teraz przestałem mierzyć, ale chyba kiedyś miałem rekord 12 dni, ale to wtedy to leżałem w łóżku i gniłem, nie? Więc nie było ruchu. Ale przy takim statystycznym ruchu, no to uznajmy, że raz na tydzień ładowanie jest ok, nie? To jest nic strasznego, ale jak niektórzy tam codziennie muszą tę podładowarkę podłączać, no to jest tragedia. Ładuje się szybko pod USB-C, do tego mamy taki specjalny moduł, musimy go tam wsadzić i on wtedy zaczyna ładować, ale ekspresowo ładuje, więc nie ma żadnego stresu. No to podsumowując, zegarek aktualnie za 500 zł z bardzo dobrej jakości, bo czytałem, że niektórym zegarki po jakimś czasie ekran robi się taki żółty, wyblakły, traci jakość. No tutaj po tym roku jest cały czas super. Piesku, już kończę tę recenzję, którą pewnie nikt nie obejrzy. Te zegarki czasami te wyświetlacze tam wyblakną, czy coś w tym stylu. Tutaj no cały czas jest bielutki, ładny, kolory się utrzymują. A jest jeszcze kompas, właśnie zauważyłem. No, więc słuchajcie, jak szukacie fajnego zegarka, przede wszystkim stylowego, z kilkoma funkcjami sportowymi, który wygląda nieźle, możecie paski wymieniać, bo niektórzy lubią, wiecie, takie, można do garnituru ten zegarek ubrać, to nie jest tylko taki, wiecie, tam byle jaki sportowy. Tarczę też możecie ustawić taką elegancką, taką, wiecie, dyskretną, więc on się nadaje do wszystkiego tak naprawdę. Na AliExpress możemy zamówić podróbki tych no, pasków za grosze dosłownie, tam chyba za 3 zł raz zamawiałem taki metalowy, no to przyszedł tam po miesiącu, ale przyszedł, podłączyłem go, działał, aczkolwiek nie używam go, bo jakoś mi nie pasuje. Mam ten od premiery, ten, który już był w zestawie i on się o dziwo cały czas fajnie trzyma, fajnie wygląda, chociaż za jakiś czas zmienię. No te oficjalne oczywiście są troszkę droższe, no ale cóż, no styl kosztuje, tak? No, więc wiem, że teraz wyszedł Huawei Watch GT 2, Watch tam Active, coś takiego, no wiadomo, te zegarki mają więcej funkcji, ale też są droższe, a nie każdy oczywiście chce być na bieżąco z tym wszystkim. O sorki, bo pies mi wchodzi pod nogi, nie chce być tak naprawdę, no nie przeszkadzaj, z tym wszystkim tak na bieżąco, więc wybiera starsze opcje, na przykład Huawei Watch GT. Słuchajcie, pies mnie pogania, musimy iść na dwór. Dziękuję, że wytrzymaliście na tym filmiku do końca. Mam nadzieję, że wytrzymaliście. Jak nie, to źle. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. No, jak macie jakieś pytania, oczywiście możecie zadać. Oczywiście zegarek, jeszcze jedna rzecz. Zegarek łączy się przez Bluetootha z aplikacją na moim telefonie Huawei'owskim, przez aplikację Zdrowie. Nie ma żadnych problemów. Za każdym razem wszystko mam, wszystkie podsumowania.
Wszystko się zgadza, aplikacja działa dobrze, nie ma tam jakichś wodotrysków, <laughs> wytrysków też nie ma, wodotrysków. Taka podstawowa apka, która jest ok. Nie próbowałem żadnych zamienników na Androidzie, bo nie mam za bardzo czasu na to, aczkolwiek może wy macie, może wiecie, jak udoskonalić ten zegarek jakimiś tam konkretnymi opcjami. No minusem jeszcze jest na sam koniec, dodam mało pamięci. Ona ma bardzo mało pamięci, przez co ostatnio musiałem usuwać jedną tarczę dodatkową, bo te tarcze można sobie ściągać, ale tylko tam ograniczoną ilość, którą udostępnia nam Huawei, musiałem usunąć, bo nie mogłem zainstalować aktualizacji, która, co jest plusem, jeszcze na początku stycznia się pojawiła. Czyli wspierają ten zegareczek fajny, piękny. Dobra, kochani, dziękuję, przepraszam, że tak przedłużałem, ale tylko chciałbym wam powiedzieć, że ten zegarek to jest takie solidne 5 na 10, ja mówię, takie 7, 8 na 10, 8 na 10, tak, z czystym sumieniem, bo bateria jest zajebista, bo jest stylowy, bo ma trochę tych funkcji, bo sportowo odzwierciedla wszystko, co robimy i moim zdaniem dobrze. Tętno i tak dalej, to się zgadza w 100%, bo ja sobie często porównuję z tymi urządzeniami na siłowni i to zawsze wszystko fajnie pokazuje. No i motywuje do sportu, no bo te mierniki, to, że nam pokazuje, ile rzeczywiście spaliliśmy tych kalorii, że na przykład było gorzej niż ostatnim razem, że mamy, kondycja nam spada, no to też motywuje. Więc ten zegarek jest takim motywatorem. Tymczasem dziękuję, do widzenia, dobranoc, do zobaczenia. Możecie mnie obrażać już w komentarzach. No pa!